Miejscowy warzywniak, słuchajcie. Tu wszystko można znaleźć codziennie, od rana do wieczora pełne warzyw. Każdy znajdzie coś dla siebie. Można kupić już taką paczuszkę jak w Marżanie, proszę, cebulki białej, popakowane. Zobaczcie, jak to wygląda, jakie uspane. No i mamy arbuzy. Arbuzy też są. Ziemniorek. Jest czas ramadanu, więc dużo osób robi zakupy, więc już możemy znaleźć ceny. Cztery dirhamy ziemniaczek w tej samej cenie biały i czerwony. Mamy pomarańczki, cena sześć dirhamów za kilogram. I już weszły nam, słuchajcie, o, mamy też i truskawki. I co tu mamy? Melony. Tylko tak, ten yy, pomarańcz jest do zjedzenia, tak? On wygląda ładniej i jest, no, powiedzmy tak. A tu mamy do soków za sześć. Melony,
معاك وشوف اش دير
kiwi.
وانت اللي حط واحدة انت اللي قلت لي هاك.
O, wszystkie proszę.
يلا السلام عليكم اسيدي، بارك الله فيكم.
Mamy kalafiorka, sałatę, rzodkiewka, szpinak. Słuchajcie, wszystko jest od A do Z. A jeżeli chodzi o ceny, no to są dużo wyższe niż zazwyczaj. Dlaczego? No bo mamy ramadan. Więc na co dzień Marokańczycy jedzą dużo owoców i warzyw, a na czas ramadanu je się ich jeszcze więcej. Więc tak to wygląda. Każdy znajdzie coś dla siebie, więc taki lokalny warzywniak, takich warzywniaków jest tutaj bardzo dużo. A tutaj dla ludzi cierpliwych, lubiących robótki ręczne, <laughs> mamy co? A, larwa.
Larwa.
Co to jest, panie Abdul?
Larwa.
Larwa?
Bo bardzo dużo ludzi o tym nie widzą, jak pokazałem parę razy. Tylko jedzą już gotowe.
Mhm.
Panie Bób. Czy pan Bób?
No, to jest pan Bób. To jest pan Bób.
Pan Bób.
A tu mamy dla jeszcze bardziej cierpliwy groszek. W cenie tylko siedem dirhamów za kilogram. Spytaj się, ile arbuz kosztuje, bo mnie nurtuje.
لا. شحال cztery i pół dirhama za kilogram.
Za kilogram. A one mają, zobaczcie, ile on może mieć.
No, ale są malutkie, nie są duże.
No ale no, na warunki europejskie to powiedziałabym, że jest spory.
Ale pan w Polonii, Tak będzie.
<laughs> Tak to wygląda, kochani. Pozdrawiamy serdecznie. Trzymajcie się i do usłyszenia niebawem. Pozdrawiamy.